trzy, dwa, jeden i jest! Świeci się! Siemanko, siemanko, Dyszka z tej strony, witam serdecznie na moim kanale z FIFA Mobile, nie tylko. Dzisiaj zapraszam w ten upalny dzień na odcinek z Brawl Stars. Dokładnie tak, dzisiaj potwieramy skrzyneczki, z której może wypadnie w końcu mój upragniony Leon. Czy tak wygląda Leon? Nie wiem, zobaczymy, niech tu leci i przejdźmy już do skrzyneczek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się będzie podobał. Serdecznie zachęcam do pozostawienia łapeczki, ponieważ ten odcinek będzie jednorazowy, albo po prostu kiedyś jeszcze zrobię jakiś materiał z Brawl Starsa. Zobaczymy. Wiem, że niektórzy gracze z FIFA Mobile grają też w Brawl Starsa. No i pozdrawiam Was serdecznie, zostawcie łapeczkę w górę i ciachu rachu. Niech tutaj Leon nas... Nie wiem, no dobra. Zaczynamy. Mam dziesięć skrzyneczek takich dużych i tych dużych jeszcze większych. Zobaczymy, co się będzie działo. Uwaga, lecimy. Jak widzicie, karnet zadymiarza mam już ukończony. Handlarz Gale sobie tam radzi na którymś poziomie, ale sekunda, zanim przejdziemy do openingu, to pokażę Wam wszystkie moje postacie, które mam, a których nie mam. I jak widzicie, zacznę od góry, lecę na dół, ok. No i jak widzicie, takie poziomy, no i patrzcie, co mi brakuje. Napiszcie w komentarzu, które, którego zadymiarza macie właśnie z tych, których ja nie mam, a przypnę Wam duże serducho czerwone. Zobaczymy, co z tego będzie. No i przejdźmy już do skrzyneczek, bo to jest chyba najciekawsze, albo ja jestem najciekawszy z tego wszystkiego. No napiszcie w komentarzu, co ciekawsze, ja czy Brawl Stars. Ja wiem, Brawl Stars. Ha. Dobra, poczucie humoru to ja mam. Lecimy z pierwszą skrzyneczką. Ja wiem, że wy wiecie, kiedy się pojawia zadymiarz, ja tego nie wiem, dlatego zobaczymy. Na pewno też może jakaś magiczna moc mi się tutaj pojawi albo coś takiego, nie wiem. Jak na razie nic, nic ciekawego. No ale monety, wiadomo, się przydadzą, punkty mocy, jest ok, pan P, pozdrawiam serdecznie pana P. Jest coś, pozostały bonus, zapewne to będzie dwieście podwajaczów żetonów. Przydadzą się jak najbardziej. Kolejna skrzyneczka, jeszcze osiem, no jeszcze ponad dziesięć skrzyneczek, bo tam później trzy duże big boxy. No i zobaczymy. Jean, Penny i kto jeszcze do Tary. Ok, czyli taki pusty przebieg. Jeszcze siedem. Kurczę, naprawdę chciałbym trafić tego Leona albo innego legendarnego zadymiarza, naprawdę, bo gram w tą grę prywatnie. Nie robię z tego live'ów i raczej chyba nigdy nie będę robić. Ale nigdy nic nie wiadomo. Pamiętaj, nigdy nie mów nigdy, bo nie wiadomo, co będzie dalej. Yy, dawaj, Leon, pojaw się, Leonie. Jest! Jest! Co? Nie, to nie jest, to nie jest ten. Czy to jest, czy to jest to? Uwaga! Nie! Gadżet! <laughs> Kurczę, było blisko.
Ale fajnie, gadżet, detonator kieszonkowy, będę go nosić w spodniach bez tego, bez kieszonki. Dobra, proszę cię, no niech wpadnie, niech wpadnie. Dobrze, jest gadżet, także na pewno tam była większa szansa procentowa na gadżet niż na Brawl tego, nie wiem jak sam się nazywa, na Leona czy na kogo innego, albo tego kruka bym chciał jeszcze trafić. No niestety tutaj nie ma, ale jest bonus. Zobaczymy dwieście tokenów. Kurczę, zapowiadało się tak fajnie, a niestety nie ma, no kurczę. <laughs> Dobra, lecimy z kolejną skrzyneczką. No dawaj, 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 dawaj. Nie ma nic, nie ma nic. Lecimy jeszcze big boxy, także tam będzie się dużo działo. Zobaczymy za chwileczkę. Uwaga, nie ma. A było tak blisko. Dobrze. Jeszcze dwie skrzyneczki, duże skrzyneczki. Zobaczymy. Może jeszcze jakiś jeden gadżet by wpadł. Też by było fajnie, bo brakuje mi parę gadżetów. Uwaga, tutaj nic nie ma. Piper. Nie lubię grać tą postacią, nie wiem czemu, ale jakoś chyba po prostu nie mam cela. Dobra, zobaczymy co dalej. Uwaga, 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 uwaga. pięćdziesiąt dwa. Barley. Mortis. Mortisem też zacząłem troszkę to tam pogrywać. No i tutaj mamy punkty ulepszenia. Dobra. I to by było na tyle, chociaż nie, jeszcze jedna duża skrzynka będzie, ponieważ w sklepie mamy teraz oczywiście dostępne oferty specjalne i jak widzicie dołożyli za trzy tysiące gwiezdnych monet dwa razy mega skrzynkę, ale ja teraz otworzę za pięćset, jeszcze dużą skrzynkę, później otworzę tą za trzynaście tysięcy pucharków, no i zobaczymy, może z tej, z tej skrzyneczki może wpadnie, może nie, zobaczymy. Jest Daryl, nie ma nic, no niestety pusty przebieg, chyba z tych skrzyneczek to tak bardzo rzadko coś wpada. Dobra, jest ta chwila, trzy duże big boxy, e, trzy albo cztery. E, mega skrzynka za trzynaście tysięcy pucharków, także już wiecie ile mam puchareczków. E, uwaga, mega big box, czy jak to się tam nazywa, pięć, chyba tutaj nic nie będzie, e, musiałoby być chyba sześć itemów albo siedem. E, no niestety pozostałe przedmioty, jeden kiełek nie świeci się, e, nawet nie ma żadnego bonusu. No co to jest, co to jest, no masakra. E, spoko, no i przejdźmy teraz do sklepu z powrotem i zobaczymy teraz, uu, co się będzie działo. E, otwórzmy pierw tą e, specjalną ofertę za tysiąc pięćset, a potem za trzy tysiące. Ja wiem, że to się niby nie opłaca, bo lepiej sobie skupić skina, no ale w moim przypadku jak nie mam e, tylu postaci legendarnych, no to ja wolę skrzyneczkę otworzyć, bo ja lubię otwierać skrzyneczki, paczki i inne takie e, pierdołki. Pozostało przedmiotów pięć, cztery, trzy. Mortis, nieważne co tutaj wpada, ważne, żeby ta jedynka się zaświeciła. Jest, świeci się, jest, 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 jest. Zostawcie łapkę, a może to będzie ten, uwaga i... Kurde, gwiezdna moc do wiatr we włosach. Uff, No trudno, no. Do Gale'a dostałem Gwiezdną Moc. No szkoda, że to nie była znowu ten postać. Kurczę, no. Kiedy ja trafię tą postać? Nie wiem, czy zauważyliście, ale chyba jest mniejsza szansa na trafienie postaci po tej dużej aktualizacji, gdzie mamy ten karnet zadymiarski cały. E, dobra, no i ostatnie dwie mega skrzynki. Uwaga, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, leci. Chyba to jest razy dwa, tak mi się wydaje. Pozostałe przedmioty cztery, trzy e, punkty mocy. E, dobra, Piper i no nie świeci się. Czemu się nie świeci? To przynajmniej daj bonusa. Też bonusa nie ma. Ej, to się tak nie liczy. Dobra, ostatnia skrzynka. Ja was już serdecznie pozdrawiam e, i widzimy się na live'ach, gdzie tam e, bardziej FIFA Mobile, ale też czasami e, gdzieś tam wrzucamy informacje o Brawl Starsie, wymieniamy się tam jakimiś pierdołkami. Dobra, lecimy. Pozostałych przedmiotów pięć. Czy tu się będzie świeciła jedynka? No proszę bardzo, no uwaga, trzy, dwa, jeden i jest! Świeci się! Świeci się, a ja, ja teraz nie wiem, czy ten, czy to będzie ten? Nie! <laughs> Gwiezdna moc, ale pięknie, gwiezdna moc, ryk wichru. Myślę, że to też jest bardzo fajne, ponieważ zaoszczę- zaoszczędziłem dwa tysiące monet. No i fajnie. Myślę, że fajnie. No, ja wiem, że wy trafiliście tego Leona, bo pisaliście, mówiliście na czacie. No ja niestety Leona nie trafiłem. Szkoda, żadnej postaci dalej nie mam, ale będę dalej grał sobie prywatnie. No i dam wam znać oczywiście, jak tylko trafię Leona albo coś w tym rodzaju. Także trzymajcie się, pozdrawiam, dyszka, cześć!